Kiedy ostatni raz widzieliśmy się z panem Markiem, z panem doktorem Markiem Borowińskim, międzynarodowym ekspertem do spraw kolorów, to
Mhm.
Dzień dobry.
Marek robił nam test.
A teraz też coś ponoć dla nas przygotował, bo on lubi nas tak po prostu posprawdzać.
Bo kolor ma znaczenie, prawda, Marku?
Oczywiście, że ma jest takim głównym komunikatem i dzisiaj się trochę pobawimy. Zanim opowiem o znaczeniu kolorów, to oczywiście zapowiedziany test.
Mhm.
Ewa, Krzysztof, ważne rzeczy. Przygotowujecie trzy stylizacje.
Też trzy?
Trzy.
Trzy stylizacje każdy, każda z osób
No.
Aha.
z was. I co robimy? Pierwsza stylizacja, szykujecie się na ubranie do Urzędu Skarbowego o przełożenie, uwaga, zaległości w płatnościach. Także, bo tu jest komunikat ważny.
Mhm. I mam z tego wybrać?
Jasne. Za chwilę będzie tak, już myślicie o drugiej stylizacji, jest to randka.
Zaległość w płatnościach. Mhm.
No randka.
A trzecia jest najlepsza. Słuchajcie, moi drodzy, idziecie do szefa po podwyżkę. To jest bardzo ważne.
Oj.
Jestem ciekaw, jak z tego wybrniecie.
Poczekaj, poczekaj. Najpierw do Urzędu
Oczywiście
Do
Skarbowego.
najpierw do Urzędu Skarbowego.
urzędu.
Ja jestem ciekaw, co wybierzecie.
Ty. Ja taka grzeczna jestem, niewinna.
Trzyrzędówka, nie. Do Urzędu Skarbowego.
Ale to chyba za oczywiste by było.
Do Urzędu Skarbowego.
Oczywiście, słuchajcie, ja tylko powiem, że kolory mają moc. Jakie odbieramy?
A może bym, e, nie, że ofiarą jest.
Odbieramy je przede wszystkim jako światło.
A co, co, o co ja, co, o co ja będę?
Do Urzędu Skarbowego idziesz, Ewa, przełożyć zaległości w płatności.
Ale zaległości, że jestem ofiarą.
Chcesz się postarać jednak, żeby urzędnik rozpatrzył to.
Tu mam. To jest Urząd Skarbowy.
Dobrze, jeszcze tylko poczekamy na Ewę, bo tutaj mamy
Czekajcie, bo to nie jest takie proste. Zaległości.
zaległości. Tak, w płatności, Ewa, trzeba to przełożyć.
To ja zaległości to.
Tak.
To nie jest takie proste.
Słuchajcie, no znakomicie, ja jestem ciekaw, co Państwo się... Zaczniemy od Ewy. Brąz, spokojny, stonowany, poczucie bezpieczeństwa. E, tutaj mamy szarości. Dlaczego wybraliście stonowane rzeczy? To ja was od razu
Żeby
Bo to dla mnie są kolory
podpytam.
się nie rzucać.
przepraszające.
Kolory przepraszające, znakomicie, świetne określenie.
Żeby się nie rzucać. No, żeby się nie rzucać w oczy i w ogóle taka, z taką, no, z ziemią, pracą u podstaw, ciężko pracowałam, tak, <laughs>
Aż tak?
Nie, no to moim zdaniem to jest, panie naczelniku, serdecznie przepraszam.
gleba.
Składam akt czynnego żalu.
Ale i tak jest, ale jesteś ekskluzywny.
I chcę rozłożyć płatności, bo to jest ten cel.
Chcę rozłożyć płatności, bardzo proszę.
Tak.
Ja spróbuję to zanalizować. Słuchajcie, ja dzisiaj też nie bez kozery wybrałem bardziej stonowany
Dawaj.
No właśnie, jak nie ty.
kolor, jak nie ja, dlatego żeby dzisiaj to kolory grały rolę.
A, okej.
I jakby kolor szary jest dobry do mediacji, podobnie będzie z brązem, do poczucia bezpieczeństwa, do tego, żeby nie kuć w oczy.
A widzisz.
Bo jeżeli ja mam przychodzić i to jest uznaniowe, czy mogę mieć rozłożoną płatność, czy nie, to jednak chciałbym być stonowany, bardziej spokojny, niż na przykład myślę, że bym nie radził pójść w takim, jak jesteś teraz. Pięknie ci pasuje do urody, ekstra, funkcja kapitalna, ale nie do urzędu skarbowego.
Mogłaby mi pani,
Prawda, że to jest jej kolor?
Tak, absolutnie.
pani urzędniczka mogłaby mi zazdrościć, co?
Dobra.
Tak, a to nie o to w tym chodzi.
No.
Świetnie zdany. Teraz na randkę.
Teraz podwyżka, a randka,
Randka.
Randka.
a.
Podwyżka jest na koniec programu, czy zasłużymy, czy nie.
Randka. Randka. Ulala.
Randka, randka, randka.
Randka?
Pana.
Tu patrzy.
Że co, że czerwona?
Proszę pana, ale teraz...
Nie, czekaj.
Ewa, pomyśl, czy nie będzie zbyt oczywiste, bo zwróćmy uwagę, że mamy pewne stereotypy.
No, nie. A to jest pierwsza randka czy y, ostatnia randka?
Pierwsza, pierwsza, wiem, pierwsza, słuchajcie, pierwsza, absolutnie.
Czy ostatnia? Tak. <laughs> Pie... Pierwsza.
Pierwsza randka, nie, no to w
Mm.
Pierwsza randka.
ogóle ty, stary, idę na pierwszą randkę.
Słuchaj, na pewno będzie udana.
Znaczy, ja powiem tak, matury już minęły,
<laughs> Tak.
To będzie
przepraszam.
Czekaj, pierwsza randka, dobra.
pierwsza raz. Oni mówią, ci na ucho nam mówią, róbcie to szybciej, ale jak to robić szybciej?
Dobra, dobra. Pierwsza randka.
Jak kobieta idzie do szafy, to to jest niemożliwe.
Słuchajcie, to dajemy kobietom.
Pierwsza randka.
Dobrze, Krzysztof już tam jest, znakomicie, tak.
Ty skóra!
Pierwsza randka.
Ua! Nie, to trochę za mocne.
Czekaj.
Ewa, poproszę o twój wybór.
Dobra, może to, taka jestem.
O.
Okej, zapraszamy.
Nie wiadomo jaka.
Ewa, dlaczego ten kolor, dlaczego, um, no właśnie, dlaczego taki stonowany, błękitny?
No taka, żebym, no wszystko się może wydarzyć, ale jest dekolt.
Ezotery... Lekki, zwiewny jest dekolt, dobrze, czyli kolor ma spowodować to, że gramy ciałem.
Tak.
O to chodziło tutaj. Czy ja dobrze zrozumiałem, jeżeli podkreśliłaś dekolt?
Nie, no tak po prostu myślę sobie, co ja tak się będę narzucać na pierwszej randce. Poczekamy, co on zrobi.
Okej, spojrzę ci w oczy, widzę, że idealnie spasowany kolor. Dobrze, świetnie.
Aha, że odebrałam pod oczy.
Pod oczy bardzo dobrze.
Ja w ogóle lubię niebieski, tylko ktoś mi kiedyś powiedział, że jak za dużo będę nosiła tego niebieskiego, to że wpadnę w depresję.
Nie, ten jasny jest bardzo dobry i w połączeniu z kolorem jakby e, odcienia twojej skóry znakomicie będzie to wyglądało.
Aha.
Czyli to się skomponuje. Krzysztof, co mamy u ciebie na tą randkę?
Mhm.
Przerażają mnie trochę twoje spodnie, przyznam szczerze.
Nie, ale, ale niewielki wybór mi dałeś, wiesz, powiem ci uczciwie.
Kurczę, nie chciałbym powiedzieć, że jak do lasu na wycieczkę, jak gajowy, ale...
Nie mam jakiegoś, wiesz, bo... Nie, ale to od garnituru. Nie, wyjąłem, wyjąłem je z garnituru. Wyjąłem je, kochane, tak, wyjąłem je...
Ach, jasne, okej, czyli chciałeś być bardziej elegancki w tym sensie.
Wyjąłem je, kochane, z garnituru, tak. A dlaczego tak?
No właśnie, dlaczego tak? Bo ja myślę, że...
Wiesz co, dlatego, że jeżeli to jest pierwsza randka, to nie chciałbym moim strojem w żaden sposób przyćmić, że tak powiem, yy, kobiety, z którą, dziewczyny, z którą pójdę na randkę.
Mhm. Okej, czyli w tą stronę, dobrze.
A poza tym jest taki niewinny.
Być może
Dokładnie.
Ale to może, ale, to, ale czy to
Ale nie, ale, ale, czy, ale to jest
delikatny.
dobrze dla
do, do, dobra droga czy zła? Wiesz,
To jest dobre. To właśnie pytanie jest zależy, dlatego co chcemy zrobić?
faceta,
Czy ja chcę zdominować, pokazać cechy, kompetencje swoje, czy ja chcę się pokazać od prawdziwej strony, że jestem naturalny?
że jestem prawiczkiem?
nie no, chcę, chcę, chcę jakby w tym momencie zostawić y, y, towarzyszce mojego spotkania prawo do bycia tą ładniejszą, lepiej ubraną.
Okej, zostawmy to.
No tak.
Dobrze, niech to tak będzie, ale jestem ciekaw, jakbyście się ubrali do szefa o podwyżkę. I teraz
Dawaj.
Ja mam dylemat.
pomyślmy, jakie argumenty za tym pójdą, bo drodzy państwo, strój to jest komunikat, kolor.
Czekaj.
A teraz, Ewa, w
Popatrz.
Uuu.
jakim stroju idziesz po podwyżkę?
Nie wiem, bo mam dylemat. Musisz mi doradzić. Dzwonię do przyjaciela. Tym czy w tym? No bo...
Ja cię czuję w tym bardziej zdecydowanie, w tym, w tej zieleni cię czuję bardziej.
No... Wiesz, no czerwone to ja jestem pewna, wiem, że dobrze zrobiłam
O podwyżkę.
Mhm.
swoją pracę, nie? No i taką mam skroj, krój jest taki prosty. Tu jestem taka bardziej profesjonalna, bo garnitur
Profesjonalna, tak.
No, ostro
Natomiast ten...
i, i nadzieję, że może jednak dostanę.
jedziemy.
Nadzieja, natomiast ja ci powiem, do twojego typu urody, bo o tym pamiętajmy, że kolory też nam powinny pasować do karnacji, odcienia skóry, oczu i włosów i koloru.
No.
Pasuje ci zdecydowanie ten bardziej wyrazisty kolor, bo tym, można powiedzieć takim językiem kolokwialnym, siedzą u ciebie te mocne, nasycone, piękne kolory komunikat.
No a co jest złego z tym czerwonym?
Jest perfekcyjnie. Natomiast jeżeli mam dwie rzeczy do wyboru, to bym powiedział, że to jest drobna, przesuwa się szala odrobinę właśnie na tą zieleń.
Okej.
Ja uważam, że zdecydowanie Ewie byłoby w tym lepiej.
I tu bym dostała podwyżkę?
Myślę, że tak.
Panie prezesie?
A ja tu bym dostał?
O, Krzysztof, no piękna sprawa jest.
O, żeż ty!
Absolutnie rządzisz, wymiatasz absolutnie kolor mocy, energii, pobudza,
Podkreślenia kompetencji.
Ty z, z ubierz tą marynarę, ja cię muszę w tym zobaczyć.
podkreślenia kompetencji i zdecydowania takiego podejścia, że tak, jestem pewien, po co przychodzę. Pamiętajmy, że kolory, kolory to są komunikaty. Weźmy na przykład czy polityków, czy innych, oni też z tego korzystają.
A jak?
A na przykład e, wspomniany czasami i wspominany tutaj w programie Donald Trump, który używa kolorów może nie garniturów jak my tutaj, ale używa właśnie krawatów.
No, no.
Żółtym zawsze się tłumaczy w procesie ostatnim w Nowym Jorku. Niebieskim próbuje złagodzić i walczy o wolność. Kiedy ma czerwony krawat, często ma jeszcze taką pięść pokazującą, ja walczę, ja wam pokażę, bo on jest jeszcze wyrazistą postacią w gestach. Metr dziewięćdziesiąt, prawie dwa centymetry. Lekko przydługie krawaty, szczególnie czerwony, żeby odwracał trochę uwagę od jego figury, bo jest potężną osobą i on ma też zwracać uwagę. To jest osoba, która specjalnie do krawatów nigdy nie zapina marynarki. Jak rzadko który, również jak był, pełnił urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych jako czterdziesty piąty prezydent, często nie zapinał marynarki po to, żeby ten krawat u niego miał znaczenie. I tu o tym kolorze często możemy mówić.
Czy...
A to poczekajcie, ale myślicie, że to on sam to wie intuicyjnie, czy ma jakiś sztab ludzi, którzy mu to...
Ja myślę, że sztab ludzi, od jednego z prezydentów rozpoczęła się kariera stylistów. Stylistów dzisiaj mamy z tego profesjonalny zawód i bardzo dobrze. Natomiast jakby trzeba popatrzeć na jego gdzieś tam figurę, jakby te lejące się tkaniny w marynarkach nie do końca podkreślałem. Uważam, że można byłoby lepiej podkreślić figurę e, prezydenta, jakim był e, Donald Trump i teraz będzie kandydatem. Tak? Właściwie jest, możemy śmiało powiedzieć.
A czy uważasz, że polscy politycy są dobrze ubrani, czy nie? Dobrze się ubierają, czy słabo, jak patrzysz na polską scenę polityczną?
Jeżeli byśmy zamknęli oczy, zamknęli, jakby mamy teraz okres kampanii, przysłoniłbym wszystkim politykom, mężczyznom szczególnie, twarze na plakatach i zostalibyśmy przy kolorze marynarki i krawatu, to niewielu z nich się wyróżnia w jakikolwiek
Mhm.
Tak, to prawda.
sposób. Nie powstały kody w żaden sposób. Wiele, wiele lat temu taki kod stworzył Andrzej Lepper.
Aleksander Kwaśniewski.
Andrzej Lepper, dlatego że
Jeszcze wcześniej.
Miał
A
jakbyśmy go biało-czerwono...
biało-czerwony.
błękitne koszula Aleksandra Kwaśniewskiego?
Błękitna koszula też jest, tak? Natomiast tym krawatem to tutaj Andrzej Lepper był biało-czerwone paski.
Biało-czerwony.
On stworzył pewnego rodzaju wyróżnik, jeżeli byśmy mieli się skupić na funkcji koloru w komunikacji. A tak to to politycy mamy granatowe, niebieskie i czerwone.
No nie, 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 przepraszam. Mamy przecież y, ministra od rolnictwa, który chodzi bez marynarki. Agrounia była.
Tak.
Tak, i to jest pewien styl pokazujący, jestem bliżej ludzi, jednak to jest taki niezobowiązujący outfit. Znakomicie to e, wtedy wygląda i on jest bardziej jakby taki spokojny, wyluzowany. Także te kolory dają nam pewnego rodzaju komunikaty. W przypadku na przykład właśnie tak jak mam ten kolor niebieski, spokój, profesjonalizm, skoncentrowanie. Kolory też powodują, że my się za nie chowamy. Na przykład nie wiem, czy wiecie, że jeżeli chodzimy na czarno, pewno są wśród nas, naszych widzów, osoby, które lubią kolor czarny, to wyobraźcie sobie, że on często tworzy taką barierę emocjonalną. My mówimy, a bo praktyczny, bo szczupły, bo faktycznie jakby pochłania światło, natomiast czarny kolor, elegancja, klasa, władza, autorytet, ale oczywiście też schowanie się, jakby wytworzenie takiej bariery emocjonalnej.
A ty wiesz?
Izoluje się, wiesz?
Ty wiesz co? Ale ja na przykład miałam takie fazy kolorystyczne. Bardzo długo chodziłam w szarym jako nastolatka.
Mhm.
Teraz będzie jakaś rys
Szary cudowny.
Tak.
psychologiczny.
Rys psychologiczny wygląda następująco. Kolor kompetentny, profesjonalny, świetnie się
W liceum?
I to zostało.
nadaje do lic- Do liceum może niekoniecznie, ale to jest moment, Ewa, kiedy chcieliśmy się schować z jakichś naszych powodów wewnętrznych.
Wszystko. To ciebie, każdy z tych przymiotników idealnie opisuje ciebie.
Mhm. Obojętnie jakie są, postanawiam schować się za kolor w ubiorze. Szary, neutralność, równowaga, profesjonalizm, ale też właśnie skoncentrowanie się.
Mhm.
Szary kolor jest idealny na przykład do negocjacji, jeżeli ktoś ma być mediatorem.
A na sam koniec, jeżeli chciałbym sobie poprawić nastrój, to w, w jaki kolor powinienem się ubrać?
Mhm. E, oczywiście kolory, które są mocno intensywne, to jest żółty. Mówimy o takim luźnym outficie, gdzieś idziemy sobie, nie wiem, na grilla do znajomych.
Mhm.
Żółty t-shirt, czerwony, energia, ale też pamiętajmy, musimy czuć ten kolor dobrze, bo są kolory, które nas przytłoczą i pamiętajmy o typie osobowości. Nie, nie wyobrażam sobie melancholika, osobę nieco spokojną, mówiącą wolniej, w czerwonym, ostrym kolorze. To nie działa. To będzie osoba przebrana.
A, okej.
Słuchajcie, to tak nie jest, tak? Muszą być zgodne z naszą osobowością.
Dla...
Czujmy, kolory to wibracje, subtelna energia. To jest coś, co przekazujemy kolorem wnętrza naszego outfitu, również kolorem zdjęć, które mamy na portalach.
Mhm. Powiem wam tak, że my w tym tygodniu chyba będziemy stawiać na mm, niebieski, na błękit.
Mm. Ja idę w czerwień.
Taki blue, nie, blue week to jest to.
<laughs>
Zwracamy e, waszą uwagę na ten kolor. Myślę, że wkrótce wszystko się wyjaśni. Od jedenastego czerwca to też będzie większy komunikat w tej sprawie.
jedenastego czerwca rusza nowa, błękitna platforma streamingowa, a na niej między innymi nowy sezon Skazanej.